Jak to nie wyjdzie, to przysięgam, że ja rano się popłaczę, bo mam na 7:00 i nie ma szans, że zdążę cokolwiek tutaj zrobić, żeby to wyglądało lepiej, jeśli faktycznie coś nie wyjdzie. Więc lepiej, żeby wyszło, bo nie żeby coś, ale no. Będę musiała to jeszcze poprawić przed spaniem, bo cały czas mi coś tutaj wyłazi, ale środek tygodnia, włosy na wałek, no czemu by nie? Wróciłam już ze szkoły i nie nagrałam dla Was za wiele, też chyba nawet nie nagrałam dla Was żadnego takiego sensownego początku, więc witajcie w kolejnym odcinku. Ja dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym vlogiem i tak jak powiedziałam, wróciłam ze szkoły, właściwie to się z niej zwolniłam, bo strasznie bolał mnie brzuch i zażywałam chyba z 3 tabletki i nic mi one nie dały, więc stwierdziłam, że się zwolnię. I jestem w domu i czuję się lepiej, więc przynajmniej tyle. I też rano Wam za bardzo nie pokazywałam tych włosów, bo pokazywałam Wam, jak ściągam ten wałek i jak te włosy wyglądają, ale nie pokazałam Wam, co w końcu z nimi zrobiłam. I no nie podobało mi się to, jak te przody wyglądały, bo to tak nie za specjalnie się zakręciło, też ja tą grzywkę mam już długą, bo ja ją zapuszczam, dlatego zrobiłam sobie to mniej więcej tak. Z tyłu mam to spięte kokardą i myślę, że wygląda to uroczo. Idę zaraz myć makijaż, bo moja cera ostatnio przeżywa jakieś gorsze chwile i mam strasznie przesuszoną brodę. Nie wiem, czy to widać, ale nawet ten makijaż tak nie za specjalnie się prezentuje i chcę to zmyć i posmarować tą brodę jakimś takim nawilżającym kremem, no bo przesuszyłam ją sobie maścią na zmiany trądzikowe, bo strasznie mnie ostatnio wysypało, ale jest już lepiej, tyle że mam teraz tutaj no trochę przesuszone to wszystko. Chwilę się do Was nie odzywałam, ale to dlatego, że się uczyłam, bo najbliższe dni będą intensywne, przez to, że no wiadomo, zbliża się koniec półrocza, trzeba jeszcze coś napisać i uczę się.
Wy też się uczcie. No i co? Rozwaliłam sobie tą fryzurę, którą miałam wcześniej, bo już nie wyglądała za specjalnie i zrobiłam sobie byle jak kucyka, więc nie zwracajcie na niego uwagi, bo nie jest on idealny. I tak, nie mam makijażu. Tutaj na brodzie widać pozostałości po tym, co było wcześniej, bo naprawdę było tragicznie i stwierdziłam, że pokażę Wam tą maść, bo jest ona naprawdę spoko, ale uważajcie z nią. Jest to coś takiego. Ja wcześniej używałam takiej maści Benzacne, coś tam, nie wiem, wkleję Wam tutaj zdjęcie, bo nie chcę kaleczyć nazwy. Tyle, że tej maści nie było w żadnej aptece, nawet na hurtowniach jej teraz nie ma, więc to jest podobno zamiennik, że jest ten sam skład, tyle, że inna firma. I naprawdę jest spoko, tyle, że tamta maść mnie aż tak nie <laughs> wysuszała. I no, musicie uważać, bo naprawdę polecam, tyle, że strasznie wysusza. Ja jeszcze się pouczę i nie wiem, czy do Was się jeszcze dzisiaj odezwę, a jak nie, to widzimy się po prostu jutro.
Doctor, doctor, casket waiting for you to come in. Doctor, doctor, we relate when I'm medicating you. Da, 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 I'm better too. Da, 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 doctor. Da, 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 da. Da, da, too. Da, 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 doctor.
I'm not a doctor, but I'm trying to see what's inside you like an operation.
Ogólnie to mamy kolejny dzień i ja po szkole byłam na zakupach, zresztą coś tam dla Was wynagrywałam. I teraz zrobimy sobie haul zakupowy, bo mam tutaj parę rzeczy. Pierwsza rzecz, czyli taki sweterek z H&M-u i chyba nie będę Wam nagrywała mierzenia, bo już Wam pokazywałam, jak te ubrania wyglądają na mnie w przymierzalniach, więc nie będziemy się bawić drugi raz w to samo. I od razu Wam pokażę ten taki kod tutaj, żeby nie było pytań, więc jak coś, to sobie zatrzymajcie. No i tak jak powiedziałam, ten sweterek kupiłam w H&M-ie, ja mam rozmiar S i kosztowało to 79,99. Kolejna rzecz, czyli takie spodnie z Bershki, są przepiękne, jeszcze były na promocji i zapłaciłam za nie dokładnie 65,90 zł. I tutaj też jest ten kod, więc od razu Wam go pokażę. Tada. Ogólnie są to spodnie z niskim stanem i matko jedyna, jak niski stan wygląda ładnie. Tyle, że oczywiście będę musiała je skrócić i one tutaj mają takie Takie o. I to tego chyba nie będzie, jak te spodnie skrócę, ale to dobrze, bo mi się to w sumie nie <laughs> podoba. No i ostatnia rzecz, czyli taka bluzka z Bershki, ona kosztowała 65 zł i oczywiście mam rozmiar XS, a tu łapcie ten kod. To na tyle, jeśli chodzi o moje ogromne zakupy. Ja jestem zadowolona, kupiłam spodnie, a spodni mam mało, więc cieszę się, że znalazłam jakieś fajne. I do tego mamy bluzkę i sweterek, więc fajnie wyszło. Zaświeciłam światło, bo mam wrażenie, że strasznie dziwnie te nagrania wyglądają po ciemku. W każdym razie przyszły mi dwie książki i już Wam pokazuję, co tutaj mam. I pierwsza to jest Dom z liści. Taka cegiełka. To jest moja pierwsza książka w twardej oprawie, okładce, no jeden pies, bo moje poprzednie są w tej takiej zwykłej, miękkiej i nawet ostatnio widziałam fajną książkę w Empiku, bardzo mnie zainteresowała, ale widziałam, że no, ma twardą okładkę i miałam takie, no to raczej jej nie wezmę, bo nie będzie mi pasowała na półce i w ogóle. I zmieniam nastawienie, bo mam już tutaj dwie książki w kolekcji. No ale wracając do tej książki, to ona jest bardzo taka dziwna, bo no sami zobaczcie. Fajna, nie? Także nie mogę się doczekać, aż przeczytam tą książkę, ale najpierw przeczytam tą. Jest to Portret Lukrezji i dostałam tą książkę przedpremierowo. Swoją drogą bardzo dziękuję wydawnictwu za tą paczkę. I jest to literatura piękna i bardzo mi się spodobał opis. Myślę, że książka będzie bardzo ciekawa i też nie mogę się doczekać, aż to przeczytam. Może od razu zrobimy sobie też update czytelniczy, bo czemu by nie. Przeczytałam Wesele, nie wypowiadam się, i skończyłam czytać tom drugi, część drugą, Rodzina Monet, i teraz czytam tom trzeci, część pierwsza. Jestem na stronie 266 i też domówiłam sobie pozostałe dwa tomy, których mi brakowało. Chciałam się też zapytać, czy ta seria Rodziny Monet ma tak wyglądać i nawet przysunęłam ją do samego tyłu, żeby wszystko było równe. I te napisy są takie, że to idzie tak, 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 tak i tutaj coś się psuje. Nie wiem, czy mi jakiegoś tomu brakuje, czy to po prostu tak ma być, ale no nie wiem, tak troszkę dziwnie to wygląda. Zmywam właśnie makijaż i zaraz będę robić notatki. Muszę między innymi zrobić notatkę z matematyki i z biologii, ale z biologii dzisiaj nie zrobię. I potem zrobię sobie chyba jakąś maseczkę, bo ostatnio sobie kupiłam na promocji taką jedną, która jest taka wypasiona, ale kosztuje 10 zł. Ale była na promocji, więc ją kupiłam i sobie ją dzisiaj zrobię. Mam na myśli dokładnie tą maseczkę i muszę w końcu zdjąć te świąteczne dekoracje, bo zaczynają mnie denerwować. Ale wracając do tej maseczki, to ja już raz ją miałam, tyle że ona była chyba niebieska, więc to jest jakaś inna, ale tamtej nie było, więc wzięłam tą i zobaczymy, jaka ta będzie.
See her heart and do my best to feel what's faking. She my medication, my zen, the meditation that I need to Breathe. See my smoke trail turn to one with the breeze. Learning how to walk, you bound to scrape your knees. So I had to learn
Skończyłam tą matematykę, a teraz idę się umyć i chciałam Wam jeszcze pokazać to oto masełko do ciała od Yorkai. Ja już je używam od jakiegoś czasu, chyba tą paczkę z tymi kosmetykami pokazywałam Wam na którymś z vlogmasów, z tego co kojarzę. I używam właśnie to masło do ciała i jest ono świetne, więc szczerze Wam je polecam. Tego olejku używałam trochę mniej, zresztą jak widać, ale też jest bardzo fajny. A więc to są kolejne kosmetyki od Yorkai, które są świetne.
to be a feather feet. Come and fly away with me if you want. We can glide right over that hump. If you believe in we, her touch is like some pixie dust. It sends me to a world of my dreams. I'm a fiend for her drug. Doctor, please, I need a
Umyłam się i teraz będę robić sobie tą maseczkę razem z Wami. I co chciałam Wam powiedzieć? Nie mogę się doczekać, aż będę miała nowe paznokcie. W zasadzie będę miała je jutro, ale no patrzcie na ten odrost, jeszcze ten mi cały czas odpada i go podklejam, bo moja mama kiedyś sobie robiła sama paznokcie i ma ten taki zestaw do robienia tych paznokci, więc mi to podkleja, ale tak to jest masakra. Nie wiem, o co chodzi, bo nigdy tak nie miałam, że po prostu paznokieć mi odpadał. Także bardzo chcę już nowe paznokcie. A teraz przechodzimy do maseczki. Wyglądam strasznie łyso w tej fryzurze i bez makijażu. Tutaj mamy tą maseczkę i ona jest taka fajna, taka śmieszna. Nie pamiętam, czy ta maseczka była dwuczęściowa, czy jednoczęściowa i teraz się <laughs> pogubiłam. Ogarnęłam już co i jak, także nakładam tą maseczkę. Też powiem Wam, że jutro będę nagrywała od rana odcinek, bo tak, stwierdziłam, że chcę dla Was częściej nagrywać, bo we wrześniu mi się to faktycznie udawało. Dodawałam chyba 2 filmy tygodniowo, więc teraz chcę do tego powrócić. Górę mamy założoną, ale odkleja mi się obok nosa, więc zaraz będę musiała to poprawić. Teraz przyklejam tą dolną część. Dobra, poradziłam sobie z tą maseczką, ale miałam lekki <laughs> problem i nie wyglądam w ogóle, jakbym miała maseczkę chyba. Ale jest fajna. Idę teraz czytać Rodzinę Monet i będę siedziała z tą maseczką i to też raczej będzie już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!